Siemka, witajcie tutaj w 4YouMvE w kolejnym odcinku z serii przygód na modach. W tym odcinku... A kurde, już pokazałem mur. Tak, zbudowałem mur. Już od razu wam to pokazuję. Tak, o co chodzi z tym murem? Widzicie pewnie, że on nie jest za ładny, nie jest za symetryczny. Tu jest na 4, tam jest na 20 kratek w pizdu. Więc tak, zbudowałem go po to, że dość często na tą wioskę są najazdy bandytów i oni zamiast lecieć na wioskę biegną sobie tędy. Tutaj już widać skutki obrony mojej przed bandytami. Musiałem zniszczyć tego workbencha i nawalałem ich mieczem po prostu tutaj, jak stali. Oni lecą do mojej bazy, więc ja postanowiłem się odgrodzić. Mur będzie szedł tak i będzie wchodził w tą górę, jakoś tu mniej więcej. A ten będzie skręcał już tutaj w lewo, tylko będę potrzebował dużo stone bricka. Zająłem się kopaniem kobla. I tak, farma, no, jedzenia nie mam. Mam 42 zboża, bo zebrałem z farmy. Na farmie mam zwierzątka, tutaj są kury. Na razie tylko kury udało mi się znaleźć. Znalazłem też krowy i owce, ale one są daleko i trzeba było je długo prowadzić strasznie, a mi się nie chce jak na razie. Tyle się tutaj zrobiło. Zrobię sobie od razu chlebek. Dobra, jakiś zapas chleba mam. I teraz też taki mały apel do was, dla tych, co oglądają serię na modach. Te mody, tak stwierdziłem, że za dużo nie dają. W grze zmieniają jedynie to, że mam NPC-ty, nowe potworki, narzędzia. Mam też również zbroje itp., w ogóle nowe rudy. No, dla mnie jest mało, ponieważ ja chciał się pobawić tymi wszystkimi jakimiś systemami. Są takie maszyny, na przykład Industrial Pack. To mnie fascynowało, jak grałem na serwerach Industrial albo TechKit. Chciałem zrobić drugi sezon tej serii. Myślę, że po 15 odcinku, góra 20, ten sezon skończymy i zacznę drugi sezon na Penguin Packu albo jakichś fajniejszych modach, które uda mi się być może znaleźć. I tak, tutaj mam już zwiększoną fabrykę. Tu mi się już przetapia coś. I też tutaj postawiłem sobie łóżka. Próbowałem się w nich przespać, ale respiłem się w tym klocku tutaj. Się zabijałem, musiałem go rozwalać i w ogóle, więc one są tutaj dla ozdoby. Musiałem jeszcze sobie zbudować pokój, żeby łóżka sobie tam zbudować. Oj, bunkier. W tym bunkrze myślę, że przeczekam do końca serii, ja już tutaj się ładnie buduję, grodzę się murem. W tym odcinku sam nie wiem, co chciałem znowu zrobić, ja nie myślę nad tymi odcinkami, więc tam. A, i właśnie, jeszcze jedna zmiana. Gram na poziomie trudności trudny. I widzowie pod chyba pierwszym odcinkiem, bo w pierwszym odcinku szczerze ja to znalazłem. Owce.
Zaraz je wezmę, jak będę wracał. Ja znalazłem to w pierwszym odcinku i widzowie mi pisali, że tutaj jest boss. Ja to zaraz sprawdzę, bo w pierwszym odcinku, przyznaję się, grałem na PC Fullu, więc tutaj się nic nie pojawiało. Tu się już lawa wylewa. Tak, tutaj byłem w tych systemach. Ja wlazłem tędy. Nie no, tutaj nic nie ma. Jeszcze tutaj moje odkrycie. Widzicie, tutaj jest taki drewniany klocek na mapie, tam są bandyci. Nie będę się zapuszczał tam. Oni mnie zabiją, oni mnie biorą jak chcą. Tutaj mam jakąś tajgę, nie wiem, czy to mogę... O, tajgę, nawet nie patrzyłem się na to. Tak rozpoznałem, że to jest tajga, ponieważ tak mi się jakoś kojarzyło, że śnieg, lasy iglaste, tajga z geografii. Ja sprawdzę, co tutaj może daleko wyrenderuję mapę. W tym odcinku będziemy podróżować. To jest dużo zwierząt. Myślę, że mógłbym zrobić jakiś podziemny tunel. Pomyśleć nad jakąś bazą. Tutaj tajga to w sumie jest dużo drzew. Mógłbym zrobić coś ponad poziomem ziemi. Jak będę wracał, to sobie zaznaczę. Ale tutaj ogólnie też, jak mówię, te mody nie są za bardzo zróżnicowane. Akurat ta paczka modów. Tereny nie są jakieś super, są praktycznie identyczne jak na normalnym Minecrafcie. To jest coś w stylu slime balli. Mogę z tego zrobić lepkie tłoki. I też pomyślę nad jakimś mechanizmem w przyszłych odcinkach z Redstone'a, więc być może mi się to przyda, jak będę robił tłoki, ale też żelaza mi strasznie brakuje. Jak kopię i kopię, a żelaza nie ma. Lecą mi te inne surowce, które zazwyczaj możemy znaleźć na modach, ale żelaza mi w ogóle nie leci. Więc nie wiem, co z tym zrobić. Na jakim poziomie jest żelazo, ja się ogólnie zastanawiałem, bo nie jestem jakimś specjalistą od tego. Wiem, że są po prostu diamenty chyba na 18 poziomie w dół, bo to było przydatne, jak graliśmy na serwerze SKKF-a, to wiedzieliśmy, gdzie mamy założyć bazę, gdzie mamy się wkopać. A tak propos jeszcze serwera SKKF-a, myślałem też, że zamiast modów mógłbym właśnie z tego oto serwera nagrać. Byłoby, myślę, też ciekawie, jak się zmagamy, ja i moja ekipa, na serwerze hardcore. Jak wszyscy umieramy, jak się nawzajem zabijamy. To byłoby nawet śmieszne, myślę, więc też będzie taka opcja, że będzie seria. Może nie zamiast tej, tylko po prostu tak o, oddzielna seria z serwera SKKF-a. SKKF, SKKF-a. No i znalazłem spawner, moi mili. Nie, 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 nie. Chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
No i co mnie tutaj strzelasz w dupę, pedalski włamywaczu? O, fajna siekierka mi się podoba. Karmel, będę mógł sobie jabłka chyba w karmelu zrobić. Wiedziałem, że coś tu jest. Tutaj już... O. Oho, bagna. Może coś będzie, jakaś wioska na bagnach, mam nadzieję. O Jezus Maria, ile kur. Nowa wioska, mówiłem. Tunel, tutaj jest musowy tunel moim zdaniem. To jest wioska jakichś murzynów raczej. Przyzwyczajenie do X-raya. Kanion, kanion, tak, będziemy mieli co zwiedzać w następnym odcinku. Na razie zostawiam tamtą bazę, myślę, na jakieś 3, nie no, 2, 3, 4 odcinki. Nie mam zamiaru wracać do tamtej bazy, przeżyję z tym, co jestem tutaj. I postaram się coś zrobić w tej wiosce. Może jakieś misje. Chcielibyśmy w tej wiosce zatrudnić tego mieszkańca, tak. Krokodyl! Tak, będziecie widzieli krokodyla. On może mnie chyba w zęby złapać nawet. Chodź tu. Kolejny. Jezu! Jak mnie dziabnął. Cholerne. Zostaw mnie. A wy tutaj jakieś wykopki urządzacie. Słońce już zachodzi. Znacznik, znacznik. Nie, nie, nie. Dobra. Grzyby mi się też przydadzą, myślę. Tutaj też. Latająca wyspa? Czy się mylę? Latająca wyspa. Znalazłem kolejną rzecz. Dobra, ale to zostawiam na kolejny odcinek. Na razie się z wami żegnam. Zakopię się gdzieś w ziemi i próbuję przetrwać. Na razie.